Wyobraź sobie poranki przy śpiewie ptaków, zapach świeżej trawy i spokój, którego próżno szukać w mieście. A teraz dodaj do tego szybki dojazd do pracy, szkoły czy sklepu. To wszystko możesz mieć na tej działce. Ta działka to doskonałe połączenie spokoju z bliskością miasta. Usytuowana w cichej, zielonej okolicy oferuje idealne warunki do życia z szybkim dostępem do miejskich udogodnień. Wspaniałe miejsce dla tych, którzy pragną odpocząć od miejskiego zgiełku, ale nie zrezygnować z wygody codziennych dojazdów. Dzięki powierzchni tysiąc pięćset siedem metrów kwadratowych masz przestrzeń na dom, ogród i odpoczynek na świeżym powietrzu. Działka jest ogrodzona, wyrównana, a warunki zabudowy umożliwiają postawienie domu jednorodzinnego. Prąd już doprowadzony, a garaż zapewnia dodatkowe miejsce na samochód czy sprzęt. Lokalizacja na nowym osiedlu domów jednorodzinnych w pobliżu szkoły i supermarketu zapewnia komfort codziennego życia. To idealne miejsce, które stanowi również świetną inwestycję na przyszłość. Wszystkich zainteresowanych zapraszamy do kontaktu w celu umówienia się na dzień pokazowy.